Cześć i witam was w kolejnym odcinku serii
If 4 out of 5 people suffer from diarrhea, does that mean that one dude enjoys it?
drapania się po dupsku, czyli Deadpool, Deadpool, Deadpool. Dobra, skończyliśmy sobie ostatnio tutaj. Ja sobie miałem przerwę chyba taką jedno-dwudniową.
Well, I gotta get to the penthouse somehow.
Nie wiem, czy dobrze robię w ogóle. Chyba dobrze zrobiłem, skakując tutaj wyżej.
Hey, have you bought any upgrades lately? It's a down moment, you know? Might be a good time.
Ale w sumie po co?
Say it.
Na razie nie wiem, gdzie trzeba iść. Tu coś jest. Takiego zielonego, ale... <clears throat> Yeah. Dobra. Co my tu możemy zrobić? Byłem chyba na dole. Tak, byłem na dole. Czyli teraz muszę skoczyć sobie tu. Teraz bodajże tu. Teraz bodajże tu będę musiał zrobić coś. Aha. Dobrze. Deadpool.
You think the bounce house is still pumped up?
Of course it is.
A teraz gdzie? A, do windy. Otwierać. A. Okej. To było na dobre, nawet ikonki te po bokach się poruszały. Dobra, co my tu...
Keep him out of the newsroom.
Ooh, a TV studio.
I always thought we'd make a great reality TV show.
Zobaczmy jeszcze, co jest z tej strony.
Chance White dies at the hands of super sex pot mercenary.
Chyba tu nic nie ma. Nie, nie ma.
Story at 11.
Super seks.
Ooh, nasty slide. Should have used
Dobra. Już? Coś szybko ich pociechałem.
Break out the heavy firepower.
Aha.
Stop this freak.
Wow, to było dobre.
mustard with that?
Ała. To musiało boleć. Czary mary, hokus pokus. Nie masz rączek. Staruszku. Ale.
Kill him!
Nie chcę nic mówić, ale zaraz będę miał znowu problemy z widzeniem, ponieważ...
Shoot, that was my favorite bullet.
Wow.
Can you send it back? Or just
Ponieważ mi życie zmalało. Dawaj, dawaj, dawaj.
recharge?
Dobra. Tego zostaw już, ale ty go troszkę pociachaj.
Think I'm afraid of a mercenary? I work in television.
To jest dziwne to sterowanie. Kurde, ale mnie wkurzają trochę. Dobra.
Oh, you're...
I've got you now, dead.
Wow! Dobra, zrobimy coś innego. Ja w sumie wiem, co mogę zrobić.
Suck it.
You are literally gonna pay for what you did to my toilet.
No właśnie. Ała! Cholera, muszę stąd iść. Zaraz nie będę nic widział. Cholera. Niech to się życie już zregeneruje.
I live!
Okej. Słyszałem jakieś odgłosy zbicia szyby, ale nie wiem dokładnie czemu i gdzie to było.
Didn't you send me an audition tape once? And didn't it suck ass?
A, tu już widzę ich, dobra. Dobra, jednego już nie ma. Drugiego. Chodź tu, ki, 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 ki.
You know what the best part is? You
Dobra.
Smoke?
Wow.
But it'll be harder for you to see how awesome I am.
Heads up, they're dropping in from the catwalks.
Aha. Kurde, znowu ci, no.
It's not me. It's...
Dobra, teraz zrobimy sztuczkę ulubioną.
Suck it, gravity!
Ach. No i wszyscy. Chyba. Tak mi się wydaje. Chodźcie do mnie. I hopa! Ała!
Stoppi, stoppi!
Dobra, dobra, tutaj. A ja zrobię was szybeczkę. Oj, no chwila.
Suck it, gravity!
O, jeszcze ty? Jakim cudem się tu znalazłeś? Następny. Wow. Cholera.
Hate pull down!
Muszę zabić tamtego, bo napierdziela tą bronią. A kuku, tu jestem.
What do you think?
Ach, ty brutalu.
Sharp, right?
O kurde, myślałem, że to życie. O, jak mi przykro. Gdzieś po las. A tam jesteś, dobra.
How many bullets are in your head so far?
Też mam coś dla ciebie. <clears throat> Dobra. Upgrade. Co mogę sobie upgrade'ować? Ile mam? Z 54. Tak, to jest to. Nie. Tak, to jest. Nie. Kurde, gdzie są moje? Nie, to są moje. 54, tak? Tak. 54 tysiące, dobra. 54 tysiące. Coś tu jest. To kupuję. A czemu by nie? A tu mogę upgrade'ować.
No niech będzie. Tak. I to też w sumie. <clears throat> Dobra. A tu? O, tego nie kupię. No trudno. Dobra. Gdzie ja muszę teraz iść? Chyba muszę iść tędy. Coś leży. <clears throat> No i już idę do ciebie, mój złociutki.
Guard that exit.
Spokojnie.
Don't let him escape or you're all dead men.
Dobra. Ała.
Best defense, no be there.
Ło. O cholera. Dobra, chodźcie, chodźcie wszyscy tu.
Suck it, Krusty.
Dobra. To następny. O cholera, granaty. Mogę gdzieś ich stąd wziąć, o.
Wow, you are one lucky guy, because that would have taken most people's head clean off.
O! Abracadabra, czary mary. Nie masz rączek ani fujary. No chodź tu.
I hate
Kurde, jaki mocarz. Ała, plery. Cholera jasna. Ciężko z nimi teraz.
I can't teleport yet.
Tutaj.
Try again.
Dawaj, dawaj. I ciachamy. Ała. No kto mi tak napieprza? Ty?
Kill this guy already! Kill him! He's getting too close!
Ah, cut these guys some slack, Chancey.
O, zaraz mi amunicji braknie. Albo i nie.
They tried their best.
Okej.
How'd that look on TV? Amazing, right?
Amazing Spider-Man. Ciachaj, ciachaj.
I need a bigger battery.
Dobra. Dobra. Oj, chłopcy, chłopcy, bardzo się tu rozerwiecie, widzę. Kurde, kto mi tak napieprza? Czy mogę stąd wyjść? Tędy jakoś? Nie, nie mogę. Jeszcze ty. Dobra, przydałoby się jakoś tędy... Spokojnie. Przydałoby się jakoś tędy wyjść. W sumie nie wiem jak. Dobra, kasa się zawsze przyda. Ciekawe, czy mogę te baloniki zastrzelić? Nie mogę, szkoda. Fajnie by było. Jeszcze jakby jakieś wydawał dźwięki. Dawaj, dawaj. Wow, też mam granaty w sumie. Proszę granaciki.
They cause severe burns to retina.
Wow.
What's a Retina.
Dobra, tu mogę wejść, ale... Dobra. Ua, to musiało boleć. Dawaj to, co tam dałeś.
Because you shits can't do the job, I'm calling in my serious backup.
Kurde, tak wytrzymał?
Stall Deadpool until they get here.
No chodźcie tu wszyscy. No słucham.
You think you're big time, Deadpool?
Dobra.
You ain't shit. I've got dangerous friends. People who will end you.
Ała.
You're out of your league now.
Kurde, muszę teraz ostatecznie <clears throat> być ostrożnym, bo niechcąco mogę zginąć przez moją
Given the caliber of the guys you're throwing at me now, you'll have to forgive my skepticism.
Sure, come on up.
nieuwagę.
My shark's hungry anyway. My shark.
Co to jest to X?
That I own.
A, takie coś.
No thanks, necessary evildoer.
Dobra. No zabij, zaćgaj.
Can't teleport yet.
Przetnij na pół. Chwila, co to jest X? Proszę bardzo, granaciki.
Huh, your blood looks good on my walls. I think I'll keep it like that.
Cholera, no. Żeby was tak pogrzało trochę tu. No, nie mam już granatów? Nie mam. Szkoda. Tu. Cholera, dużo ich. O, muszę spadać. O, spadaj.
When you die, try to make it look I might just put it on the air.
Kurde, niech mi to życie jeszcze szybciej zregeneruje. Bo będzie ciężko. <clears throat> Dobra.
Oh, that sounded like bone.
Kurde, oni są strasznie szybcy. Dobra, jednego nie ma, drugiego nie ma. Kolejnego nie ma. Okej.
Hey, jerk off. Get me a coffee on your way up, huh? I'll be waiting.
Dobra, bierz to. No ciachaj, no kurde, no.
Cha-ching!
Dawaj, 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 dawaj.
You look good on camera, but you're gonna look better dead.
Oho. Dobra. Teraz tędy, to była forsa? Być może.
I aim because I care.
Dobra. Jeszcze tylko jeden został. No i wszyscy. Dobra, idziemy dalej.
See these?
Deadpool.
These are bullets. I need these.
A tego sobie poszatkuję do sałatki.
<laughs> You're gonna want to have a doctor take a look at that.
Dobra. Biorę. Ciekawe, co to będzie? No nie no. Znowu tu.
Oh, where do we go from here?
Wow.
Only one way to go. Up.
Jeszcze pozbieram te rzeczy, bo tu są jakieś... No to chyba jest życie.
Wow, I can see my house from here.
No i że tam się nie da spać. Fajne widoki. Iu.
Should we be playing with these things?
Ah, the designer wouldn't have put them here if they weren't supposed to be played with.
Wow. Dobra.
Point.
I need a high five now.
Dobra. No, S. Po co mam się z nim męczyć? Szybko. U i S. Oho. No. Hej, kochani. Mam dla was coś ostrego. Nie wiesz się stąd. Ciekawe, czy mogę tu wejść. A mogę. Dobra. Żetony. Kasa, żetony. Teraz tu cholera trzeba. O Jezu, no. B. <clears throat> A, tutaj. No dobra.
So, where do we go from here?
Only one way to go.
Może być.
Up.
The intruders on the roof. Send all available units to the rooftop.
S.
Should we be playing with these things?
Ah, the designer wouldn't have put them here if they weren't supposed to be played with.
Gdzie?
Good point.
Dobra. Uch.
Wow, I can see my house from here.
Get some backup ready.
U i... No. U i S. Dobra, muszę uważać na tych. S. Yes. Dobra, teraz oni. Wow. Wow. <clears throat> Jeszcze raz tu wejdę. <clears throat> Prawie mi... <clears throat> Kurde, prawie mi głos zanikł. <clears throat> Taka chrypa. Że mi głos zanika. Dobra. I... Uff. Dobra, do góry.
Holy shit, someone could get hurt on this.
Oho. Dobra. No. Daj się pobawić.
Cutting edge of awesome.
O nie, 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 nie. Oj, tak, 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 tak. <clears throat> Przepraszam, że się wyciszyłem, ale taki mnie kaszel dopadł, żebyście woleli tego nie słyszeć. Aha. Cholera, granat. Nie mam granatów. To trochę dziwne.
Don't mind me, guys. Just here to steal your multi-million-dollar military-grade whirlybird.
Ale co zrobię? Dobra, tu coś jest.
No chodź tu.
If that hits you in the chest, I'm sorry.
O, jaka mi szkoda ciebie.
Aiming.
Chodźcie. Posmakujcie moich ostrzy. Abracadabra, nie masz jaj. Albo rączek. Dobra. Oj, przewróciłeś się. Jaka szkoda.
Sometimes I let my guns do the talking. And boy, are they chatty.
Tu jestem. Ślepy. <clears throat> Wow, a nie o to mi chodziło. Ała. Dobra.
Hey, we have momentum. Use it. No bulletity, no shootity.
Może zeskoczysz do mnie? Oj. Skończyła mi się amunicja. Tak mi przykro. O, już się pojawiła. Kurde, jak oni mnie wkurzają. Dziwny... Co jest?
Look at me when I'm talking to you.
No, dziwny system tych.
I want him dead. Get Shark One off the ground and rip him to pieces.
Ała. O nie, koniec z wami.
Damn, they found the helicopter's on switch.
What, you can't hijack a chopper while it's flying around trying to turn you into shredded cheese?
A ty co powiesz?
You doubt our skills?
Dobra.
Prepare to be amazed!
Oła. Nie wiedziałem, że to tak <clears throat> ostro. Spokojnie. Spokojnie.
Bullets no work on evil metal bird.
Kurde.
I can't kill that chopper with my guns.
Nie wiedziałem, że <clears throat> aż tak zabiera życie.
It's scary.
<sighs>
Ha ha! Healing factor.
Muszę poszukać jakiejś amunicji tutaj. O, jest. Nie będzie źle myślę. To nie amunicja. Ała, no. <clears throat> Bez przesady. Coś dla mnie jest ciekawego? Nie. A, dobra. Dlaczego go rozwalić po prostu z pistoletu, bo wątpię, żeby z czegoś innego. Ła.
My life flashing before my eyes.
Cholera. Kurde, no. <clears throat> Mam nadzieję, że od tego momentu będę mniej więcej.
I want him dead. Get Shark One off the ground and rip him to pieces.
Ła, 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 ła.
Damn, they found the helicopter's on switch.
What, you can't hijack a chopper while it's flying around trying to turn you into shredded cheese?
You doubt our skills? Prepare to be amazed!
A może po prostu mam uciec?
Dobra. Mam was gdzieś. No wskakuj.
Bullets! I need more bullets!
No to ja wiem, że potrzebujesz, ja też potrzebuję. O, coś tu leży, ale nie wiem, co to jest. Kasa. Tu nic. Cholera jasna z tym głupim helikopterem. Się mówi, że niepotrzebnie tu wleciałem. Może tu coś trzeba zrobić?
Click, click, click. That's the sound of no bullets.
No dokładnie. Cholera, zaraz mnie rozwali. <clears throat> Czemu ja tutaj wleciałem, no? No tu mogę wejść.
Ah, shit, is that the light? I see the light! I hate running out of ammo.
Kurde. Co tu zrobić?
Sorry, guns need bullets to work. <laughs>
Skoro nie mam tutaj amunicji, co ja mogę zrobić? Poszukajmy. O, dobra. UPIA. No idziesz, idziesz do przodu. Zaraz ich zniszczymy. Jeden. Drugi. Bardzo dobrze. Teraz... O, można tutaj wejść w końcu, dobra.
Can't kill that chopper with my guns, but I can scare him.
Ała. Wow, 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 wow. Spierdziela równo. Ała, ała, ała.
Ah, it sucks. Every time.
Dobra. Tak, żeby mnie nie zastrzelił, żeby mnie tylko nie zastrzelił. Jestem Deadpool. Fuj, ale on tam wygląda. Blech. Dobra. Okej. Ten helikopter sobie tam dalej poleciał. A my pójdziemy tu.
Dude, these guns we have suck. That one doesn't suck.
But we don't have it.
Dobra, dobra.
We don't have it yet.
Teraz tu. To lepiej będzie przeczekać, bo mamy mało życia. A, Deadpool.
Szybko, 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 bo czas leci. Okej. Okay. Idziemy, idziemy. Ała, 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 ała.
I can't wait for the next series.
Cholera jasna. 8% zdrowia to praktycznie nie żyje. Uff. Dobra, on tam sobie napierdziela, a my pójdziemy tutaj. Tylko ciekawe, czy to... Tak, to jest mała siła na górę, najwidoczniej.
I've lost him. Send reinforcements to the rooftop to find him.
Fly or die, asshole. Your choice.
Gonna need both hands to shoot that minigun.
Ale fajnie.
Says who? I do stuff with one hand all the time.
<laughs>
Take us to the right, my newly acquired pilot.
Jaka sieczka.
I got some ammo to spend.
<clears throat>
<laughs> So juicy.
Takie mięsko.
Swing around, fly boy. We got heat on our left.
Masarnię można otworzyć normalnie. <laughs>
It's so loud I can barely hear myself think. I was thinking the same thing. What? We got company behind us.
Kto uwielbia mielone, ten zapraszam.
Make it true. Woo!
O.
We could do this all day.
Wybuchajcie wszyscy.
Get Shark 2 airborne now! Shark 1 is compromised. Shark 2,
Ciekawe, jak to długo się to będzie
Yes, sir.
We got a bad feeling about this.
bawiło. O, cześć.
Keep it steady, dingus. Jeez, I can fly better than that. Hey, gives me an idea.
Przecież ja go szybciej załatwiłem. To jest dziwne.
No, wait.
<laughs> Hell yes! Hey, we're flying! We're flying!
We cannot fly.
Well, it is good to have dreams.
Dreams, yes. Delusions?
<laughs> Yeah! You know what else is good to have?
Ale to jest świr, ja pierdzielę.
Skills! This might be a good time to buy some upgrades.
Dobra.
So buy upgrades.
Zrozumieliśmy. Dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie i zapraszam na kolejne odcinki. To cześć.